I dostaję lądowaniem prosto w twarz, urywa się kamera. Tam już stoi karetka, która mam nadzieję dzisiaj się nam nie przyda. Wcześniej to chodziłem na dwójkę, teraz już jedynka jest. Także już i tak jest poziom tego stresu zmniejszony.
Słuchajcie widzowie, właśnie przejechaliśmy granicę, jesteśmy już we Włoszech. Na granicy nie było żadnych problemów i miejmy nadzieję, że tak pozostanie.
W końcu dojechaliśmy do miejscowości Como na przepiękne jezioro. Antek znalazł wiosło, które prawdopodobnie komuś wypadło. Co przeżyjemy we Włoszech, zostaje w stodole. <laughs>
Wiosło już macie, teraz trzeba kupić ten ponton. <laughs>
Jest zakaz kąpania when the police is there. When the police is not there, jump. Moi drodzy, zbliżamy się do plaży w centrum Como. Jak widzicie, jest ona dość niewielkich rozmiarów. Wbijaj wiosło, zarzucamy plandekę i mamy już nocleg. I tym oto sposobem Kosmo zarobił 20 euro. Pierwsza kąpiel we Włoszech zaliczona. Przyszedł czas na skosztowanie pierwszej włoskiej pizzy. Restauracja przy porcie w Como. A więc dojechaliśmy na docelowe miejsce naszej imprezy. Na wstępie chciałbym Wam pokazać setup, na jakim będziemy skakać. Jest to pneumatyczne lądowanie, które przystosowane jest bardziej do trialowych sztuczek i do krótszych skoków niż do lądowania na dużych, pełnowymiarowych motocyklach. Niemniej jednak, jako profesjonalny zawodnik postaram się dać tutaj dobre show. Nie ukrywam, że ten dywan kupiony w Castoramie za 2,40 za metr kwadratowy nie spełnia moich oczekiwań. Najgorszy w tym dywanie jest fakt, że pomimo tego, że on tutaj jest i zapewnia pewną przyczepność dla motocykla, to po kilkunastu skokach pod dywanem będzie robiła się kolejna, która będzie nam znacznie utrudniała jazdę. Kolejna powodować będzie, że tylne koło motocykla nie będzie prosto napędzać nas na rampę. Od razu zastrzegłem sobie, że jeżeli będzie zbyt niebezpiecznie, to po prostu polecimy dalej do domu, a po drodze wpadniemy na fajne enduro w górach.
Aktualnie do skoków przygotowuje się Christian. Jest to włoski zawodnik, który skacze na Hondzie o pojemności 450 cm3. Rampa, z której będziemy skakać, ma radius 8,5, czyli jest lub teoretycznie powinna być taka sama, z jakiej skakałem w Szwajcarii. Stresik jest spory, tym bardziej, że te najazdy nie wyglądają za ciekawie, jak już wcześniej powiedzieliśmy Wam, więc wolę zawsze dwa razy sprawdzić coś, zanim zdecyduję się skoczyć. Tym bardziej, że setup nie należy do najłatwiejszych, lądowanie jest bardzo krótkie. Ta ostatnia faza może być niezbyt przyjemna, więc trzeba uważać, żeby nie przelecieć.
Dalla Polonia Artur Puzio. Forte anche per lui! Artur!
Ale jaka rzeźnia! Ogólnie pierwszy skok i dostaję lądowaniem prosto w twarz, urywa się kamera, daszek cały w kasku rozwalony. A tam się okazało, że jak nikt nie skacze, to się powietrze zebrało, taki balon się zrobił powietrzny i odbiło mi prosto w twarz. Będziecie mogli to teraz zobaczyć na kamerze, zobaczcie sami. Złamał się daszek od tego lądowania. Będzie trzeba kupić nowy, mam nadzieję, że nie będzie spadał mi na oczy. O. To co, lecimy drugi pokaz. Zostańcie z nami.
Widzowie, miejmy nadzieję, że Krystianowi nic się nie stało. On jest teraz pod dobrą opieką, ja zjeżdżam stąd. Myślę, że problem był w lądowaniu. Tak jak myślałem, lądowanie było odczepione. Brawo, Konlui! Konlui, brawo! Brawo! Moi drodzy, jak widzicie, nie wszystko zawsze jest tak fajne i przyjemne, jak wygląda. Krystian miał dość spory wypadek. Na całe szczęście wszystko jest ok. Po prostu ratownicy monitorują go, czy nie ma jakichś obrażeń wewnętrznych, ponieważ Krystian miał złamaną miednicę i ma problemy z jelitami, dlatego on jeszcze musi tam chwilę poleżeć. Uzyskaliśmy informację, że wszystko jest ok, dlatego na przykład dla mnie tak ważne jest, aby setup był jak najlepszy, a to możecie osiągnąć, jeżeli chcielibyście u siebie mieć pokaz przez zatrudnienie profesjonalnych wykonawców, takich jak na przykład Motogang lub Głowy Tata. Dobra mordy, teraz pokażę wam, jak się robi show. I don't care.
Non ho sentito.
Backflip.
Più forte.
Backflip.
Backflip.
Superman, heart attack, backflip. Heart attack. Ok, si giù heart attack. Spettacolare! Thank you.